Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Oczywiście na wstępie chciałbym podziękować za subskrypcję. Przebiliśmy dwieście subskrypcji, także jestem mega zadowolony. No i cóż, yy, dzisiaj ogólnie jestem nad super jeziorkiem w Zachodniopomorskim, yy, tutaj w moich starych rejonach. Yy, bardzo dawno tutaj już nie łowiłem. Yy, dzisiaj po prostu przyjechałem na weekend, wziąłem, zwodowałem się i od godziny chyba dziesiątej, z tego co pamiętam, pływam. Miałem cztery, cztery fajne brania i dzisiaj ogólnie w moim przypadku zagrała tutaj jedna, jedna przynęta. Próbowałem naprawdę na wszystko i oczywiście chciałbym Wam tą przynętę dzisiaj zaprezentować. Jest to w tym wypadku przynęta firmy Rapala X-rap Otus w, w, siedemnaście centymetrów. Co mogę powiedzieć? Ja oczywiście tą przynętę trochę tutaj dokoksowałem. Jest dołożona czeburaszka. Przedział z pracy tej przynęty to jest, jeżeli pamiętam dobrze, to od pół do metra głębokości, więc to jest, uznajmy, że powierzchniowa bardziej. Dlatego ja ją dołożyłem czeburaszką. Jezioro tutaj, na którym właśnie sobie wędkuję, jest w przedziale, o, ale zęby zostały, jest w przedziale od trzech do dziewięciu metrów, więc spokojnie te partie wody sobie nią obławiam. Co jeszcze mogę powiedzieć? Przynęta bardzo fajnej budowy, bo tutaj do tego momentu, do palców moich jest korpus woblerowy, czyli jest twardy, a poza palcami właśnie z tej strony mamy fajny ogon, fajny ogon. Mało tego, słuchajcie kochani, ten ogon jest wymienny, można sobie to wymienić. Ogólnie tą przynętę mam już drugi raz na testach. Drugi raz na testach i pierwszego razu niefortun-, po niefortunnym braniu ten szczupak mi obciął ten ogon. Zajęło mi to dosłownie kilka sekund, yy, zdjęcie kółka łączni-, tutaj łącznikowego i wypięcie z kotwicą. Yy, zakładamy na fajny stelaż, który taki jest z takimi zadziurami. Yy, można ten ogon bardzo szybko sobie wymienić. Mało tego, yy, ja ogólnie już łowię tą przynętą, no może nie w tym kolorze, ale w innym do, dość, dość często i dość długo. I też robię takie kombinacje, że po prostu przykładam sobie ogon z jednej do drugiej, yy, mieszam te kolory i u-, uwierzcie mi, że naprawdę yy, robi to dużą zmianę, dużą, dużą yy, poprawę brań. Także no jestem mega zadowolony, mega zadowolony z przynęty. Oczywiście można ją tutaj sobie dozbrajać yy, większymi gramaturami, nic nie, nie stoi na przeszkodzie, żeby ona schodziła naprawdę głęboko. Praca nawet przy wolnym zwijaniu jest mega, ten ogon zamiata, korpus fajnie lusterkuje na boki, także mega polecam, mega jestem zadowolony ogólnie z tej przynęty. No i wszystkim polecam, cena jest adekwatna do jej pracy i osiągów, także Jak najbardziej polecam ze swojej strony. No i kochani, to wszystko. Szkoda czasu. Ponton tu już jest dalej e, przygotowany do dalszej, do dalszej pracy. Wymieniłem tylko akumulator i uderzam do ciemnej nocy. Dzisiaj będę tutaj wodę atakował. Mam nadzieję, że jeszcze uda coś się nagrać, że uda się nagrać jakiś fajny film i jakaś fajna rybka wyjedzie. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam do subskrybowania kanału. Wbijajcie, zostawiajcie łapkę w górę, komentujcie. Do zobaczenia. Trzymajcie się, elo.
Day in, day out, it's the same road we're walking down, same job.